Dziękuję bardzo. Ja w kwestii formalnej, bo sam osobiście nie dostałem regulaminu wyboru i tutaj widzę, że koledzy, co niektórzy też nie dostali, także nie, niektórzy widzę, że dostali, ale nie wszyscy.
Dobrze, to w takim razie
Regulamin wyboru przewodniczącego Rady Seniorów Miasta Kościerzyna, sesja w dniu dzisiejszym. Rada Seniorów wybiera przewodniczącego Rady Seniorów spośród kandydatów zgłoszonych z grona Rady, czyli spośród, spośród Państwa. Wszystkie głosowania, o których mowa w niniejszym regulaminie, są tajne, czyli tu będą się odbywały za tym, za tym parawanem w specjalnie przygotowanym miejscu. Na kartach do głosowania, które zaraz przygotujemy, jak tylko będziemy znali kandydatów na przewodniczących Rady Seniorów. Te karty będą opatrzone pieczęcią Rady Seniorów, bo takowa też jest. Przeprowadzone są też przez komisję skrutacyjną składającą się z trzech osób, z trzech radnych spośród Państwa. Głosowanie odbywa się poprzez postawienie znaku X w budce. Mogę prosić o przesunięcie niżej? W budce obok kandydata, którego radny wybiera. Taki jest zapis paragrafu czwartego. No i nieważne są karty przedarte lub przekreślone, a głos nieważny jest wtedy, w paragrafie szóstym to wynika, kiedy nie postawiono żadnego znaku X w kratce obok żadnego kandydata, bądź znak X postawiono przy więcej niż jednym kandydacie w budce obok nazwiska. Paragraf siódmy. Za wybranego uważa się kandydata, który uzyskał bezwzględną większość głosów w obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady, a dzisiaj takowy mamy. O ile paragraf ósmy. O ile żaden z kandydatów nie uzyskał wymaganej bezwzględnej większości oddanych głosów, przeprowadza się kolejne głosowanie.
kto jest za zatwierdzeniem takiego przedstawionego przez pana sekretarza regulaminu? Jednogłośnie, dziękuję. Eee, przeciw, wstrzymujących się w takim razie nie ma. To przechodzimy do punktu B. Punkt B. Zgłaszanie kandydatów. Prosiłbym w tym momencie o przedstawienie kandydatów do Rady Seniorów Miasta Kościerzyna. Proszę, pan Ignaś.
Pana Stenca, który jest już powiedzmy sobie
Tak, zgadza się, pan Zbyszek jest doświadczony i ma doświadczenie w prowadzeniu, także przyjmujemy pierwszą osobę jako kandydata do, jako na przewodniczącego Rady Seniorów, pan Zbigniew Stencel.
doświadczony w prowadzeniu przewodniczącego Rady z panią Misią.
Aha.
Ja bym proponował pana Andrzeja Zemu.
Dobrze. Panie Zbyszku, pierwsze, przyjmuje pan?
Zgadzam się.
Pan Zbyszek się zgadza. Panie Andrzeju?
Nie bardzo, nie bardzo wiem, czy podołam temu. Raczej nie. Dziękuję.
Aha, dziękujemy. No to
Panią Grukowską. Zgłaszam.
pani Grulkowska przyjmuje?
Na przewodniczącego też nie przyjmuję. No to będzie kolejny punkt, to już między sobą wybierzecie. Czy są jeszcze jakieś propozycje na przewodniczącego Rady, Rady Seniorów? Panie Czesławie? No dobrze. W takim razie dziękujemy. Mamy jedną osobę jako kandydata na przewodniczącego Rady Seniorów. Czy w takiej sytuacji jest konieczne tajne głosowanie, czy możemy
Szanowni, szanowni, Szanowni Państwo, to jest to, o czym, to jest ta sytuacja, o której, o której mówiłem. Regulamin, który Państwo przyjęliście, za co dziękuję, no nie zakłada takiej sytuacji, ale przez analogię do wyborów, chociażby tych bezpośrednich na, na prezydenta, burmistrza, wójta, wiemy, że w tej sytuacji jest tak zwany, tak zwane głosowanie plebiscytowe, chyba tak ono się nazywa, czyli poprzez tak, nie. Ale to Państwo tak naprawdę musicie zdecydować w tej chwili, jakie dokonać zmiany w regulaminie. Czy dopuszczacie Państwo takie głosowanie i zmieniamy ten regulamin, czy po prostu poprze-, dopisujemy paragraf, bo też jest taka możliwość, że jeżeli jest jeden kandydat, no to po prostu staje się, staje się przewodniczącym Rady Miasta.
przez,
Tym bardziej, że tutaj chyba ze trzy, ze trzy padły, ze trzy osoby padły, które nie wyraziły jakby zgody, tak?
jeśli zostanie większościowo poparty,
Czyli, czyli, czyli to są dwie możliwości, które w tej sytuacji powinny znaleźć się w regulaminie.
to w takim razie mam pytanie, czy zgadzacie się Państwo, aby dopisać do regulaminu punkt, że w przypadku podania i zgody jednego z kandydatów na przewodniczącego Rady Seniorów, czy dopuszczamy możliwość głosowania jawnego? Proszę o przegłosowanie. Tak, jednogłośnie wszyscy się zgadzają. Umożliwiamy sobie głosowanie jawne. Proszę o przegłosowanie. Też jednogłośnie. To w takim razie Sławek w międzyczasie przygotuje, a my przejdziemy do punktu trzy, punktu C, prezentację i pewnie chociaż krótką prezentację, myślę, że nie wiem, czy pan Ignac, czy pan Zbyszek sam siebie zaprezentuje.
Szanowni Państwo, mam sześćdziesiąt osiem lat, jestem z wykształcenia nauczycielem z specjalności wychowanie fizyczne. Wiele lat kształciłem naszą młodzież na różnych szczeblach, na poziomie szkoły podstawowej, poziomie szkoły średniej. W dziewięćdziesiątym roku los mnie rzucił do administracji, zostałem zastępcą inspektora oświaty miasta i gminy Kościerzyna, a następnie w sierpniu dziewięćdziesiątego roku przez ówczesnego wojewodę gdańskiego świętej pamięci Macieja Płażyńskiego zostałem powołany na kierownika Urzędu Rejonowego.
Byłem też radnym Rady Miasta Kościerzyna. Miałem przyjemność sprawować tę funkcję, którą dzisiaj sprawuje koleżanka Helena. Byłem przewodniczący Rady Miasta w latach dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt osiem. W momencie powstania samorządu powiatowego pełniłem funkcję starosty, starosty koście-, powiatu kościerskiego. Radnym byłem w powiecie trzy kadencje, pełniłem również w jednej kadencji funkcję wicestarosty powiatu. Dzisiaj jestem klientem, jak my wszyscy, zusu i życzę zusowi jak najlepiej, żeby się trzymał jak najlepiej, żeby po prostu był wypłacalny i wtedy my zawsze będziemy w terminie otrzymywali swoją emeryturę. Działam również w szeregu organizacji pozarządowych, w, w Ochotniczych Strażach Pożarnych, również w Towarzystwie Przyjaciół Muzeum we Wdzydzach Kiszewskich, Zrzeszeniu Kaszubsko-Pomorskim. Także ubiegłą kadencję byłem radnym Rady Seniorów Miasta Kościerzyna. Także kontakt, z, jeżeli chodzi z seniorami, mam od wielu, wielu lat.
Głosowanie, że tutaj rezygnowanie z punktów komisji skrutacyjnej. Przechodzimy do punktu głosowania przyjęcia głosowania.
Wiem, zresztą sam po sobie również, jakie są problemy i myślę, że, że będziemy te problemy uwypuklać tutaj na naszych sesjach i, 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 i je, i je rozstrzygać.
Dobra. Dobra.
Dziękuję bardzo.
Zasadne będzie tylko i wyłącznie przejście do punktu F, podjęcie uchwały w celu przyjęcia na przewodniczącego stwierdzenia wyboru zaproponowanej osoby i tą uchwałą, głosowaniem nad tą uchwałą albo podejmiemy tą uchwałę, albo nie.
Czyli to jest taki zapis, że jeżeli mamy jednego kandydata, a w tej sytuacji tak jest, bo jest pan Zbyszek tym kandydatem, to państwo będziecie głosowali wyłącznie nad uchwałą, nad uchwałą w sprawie przyjęcia, przyjęcia, podjęcia tej uchwały i, i przyjęcia jednocześnie przewodniczącego. Taki, taki, taki projekt jest, jest, jest przygotowany, a nad uchwałami państwo głosujecie jawnie, czyli to, o czym pan burmistrz mówił, tak naprawdę głosujecie w, w uchwale na przewodniczącego, podejmując lub odrzucając tą uchwałę.
Także proszę, kto jest za zmianą regulaminu? Wszyscy jednogłośnie, dziękuję ślicznie. To przechodzimy do ostatniego podpunktu w punkcie trzecim. Podjęcie uchwały w sprawie stwierdzenia wyboru przewodniczącego Rady Seniorów. Jest to uchwała numer jeden łamane przez jeden przez dziewiętnaście z dnia dziewiętnastego marca, to znaczy z dzisiaj, w sprawie powołania przewodniczącego Rady Seniorów Miasta Kościerzyna na podstawie paragrafu dziewiątego ustęp pierwszy Statutu Rady Seniorów Miasta Kościerzyna nadanego uchwałą numer szesnaście przez sto dwadzieścia przez piętnaście Rady Miasta Kościerzyna z dnia trzydziestego września dwa tysiące piętnastego roku. Rada Seniorów Miasta Kościerzyna uchwala co następuje. Stwierdza się, że w wyniku głosowania na stanowisku przewodniczącego Rady Seniorów, tutaj nie było głosowania, tylko przez aklamację, Miasta Kościerzyna na okres kadencji dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia wybrany został radny, wykropkowane miejsce wstaniemy Zbigniew Stencel. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto jest za podjęciem uchwały? Jeszcze raz, bo nie spojrzałem. Także wszyscy jednogłośnie, także dziękuję ślicznie, gratuluję panie Zbyszku i w tym momencie przekażę panu Zbyszkowi dalsze prowadzenie dzisiejszej, dzisiejszych obrad Rady Seniorów.
Dziękuję bardzo.
Sobie już wyrabiam hołd przewodniczącemu.
Tak, tak. Dzięki. Chciałem bardzo serdecznie podziękować za ten zaszczytny wybór na to stanowisko. To brzmi bardzo poważnie, przewodniczący, sama Rada Seniorów brzmi bardzo poważnie, przewodniczący również brzmi poważnie. Postaram się nie zawieść Państwa zaufania. Zdaję sobie sprawę z ogromu tematów, które czekają przed nami, ale zdaję sobie sprawę również z tego, że będzie to gra drużynowa. To nie jest tak, że tutaj siedzi przewodniczący, za chwilę będzie wiceprzewodniczący. My będziemy jedność, jeżeli będziemy jednością, to będziemy, to będziemy silni. W poprzedniej Radzie Seniorów mi się bardzo podobała jedna rzecz, że początek był taki, że byliśmy z różnych kluczy wybrani do tej Rady Seniorów i to na początku było widać, powiem otwarcie. Bo było widać po, po, po wypowiedziach. Natomiast w krótkim odstępie czasu byliśmy jednością. Dla nas najważniejszy był temat. Temat, który aktualnie przerabialiśmy, omawialiśmy. I jestem tutaj optymistą, że tak również będzie w naszej Radzie Seniorów. Ale będę też mocny tym, czym Państwo będziecie mnie wspierali, czym Państwo będziecie prezentowali problemy, z którymi do Was przychodzą seniorzy miasta Kościerzyna. Bo ja rozumiem, że będziemy prezentowali na sesjach Rady Seniorów właśnie te problemy. Problemy ludzi, którzy już są, jak to się brzydko mówi, w wieku poprodukcyjnym, ale którzy mają swoje problemy. E, obiecuję współpracę zarówno z burmistrzami, z panią przewodniczącą i z panią dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Proszę Państwa, a teraz przechodzimy do kolejnego punktu naszego dzisiejszego spotkania. Wybór wiceprzewodniczącego Rady Seniorów. Ja rozumiem, że przez per analogię regulamin, panie Sławku, jest ten, tenże sam, tak? Kto z koleżanek i kolegów jest za przyjęciem tego regulaminu? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że regulamin został przyjęty jednogłośnie. Zgłaszanie kandydatów. Proszę Państwa, proszę, jesteśmy w punkcie zgłaszanie kandydatów.
Ignaś, proszę.
Proponowałbym Andrzeja Zemło, bo był wtedy radnym przeorowym jak ja, jego na wiceprzewodniczącego.
Dziękuję bardzo. Od razu zapytam, Andrzej się zgadza? Andrzej się zgadza. Mamy pierwszego kandydata na wiceprzewodniczącego Rady Seniorów, Andrzej Zemło.
Ja bym proponował y, Czesia Wolskiego.
Yy, mamy drugą kandydaturę. Czesiu, zgadzasz się?
Zgadzam się.
Czesław się zgadza. Mamy drugą kandydaturę, Czesław Wolski. Proszę bardzo. Pani Ula Tuszkos, Urszula. Pani Urszula. Słucham?
Wyrażam zgodę. Wyrażam.
Tak, tak, dziękuję.
Cztery kadencje radnym byłem miejskim. Poza tym zająłem się osobami niepełnosprawnymi. dwadzieścia pięć lat prowadziłem Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Kościerzynie. Jestem ojcem fajnej rodziny, bo piątka dzieci jest. A y, sprawami seniorów chciałbym się zająć, bo maszerując z synem po mieście widzę zawsze różnego rodzaju rzeczy, które wymagają poprawy. I poza tym wiem, że część rzeczy można było załatwiać na dyżurach radnych. Raz, że sam czekałem na y, osoby, które przyjdą coś powiedzieć, albo bezpośrednio, jak już nie byłem radnym, to przychodziłem i zgłaszałem i wiem, że wtedy te rzeczy są załatwiane na tyle, ile można. Myślę, że więcej nie mam co się tu chwalić. Dziękuję.
Dziękujemy.
To Państwo też mnie znają. Chciałbym tylko dodać, że sprawy miasta są mi szczególnie bliskie, bo badam te dzieje od lat pięćdziesiątych. Owocem tego są publikacje. Byłem radnym Rady Miasta w okresie przełomu za Jasia Machuta świętej pamięci. Byłem radnym drugiej kadencji Rady Seniorów. Te sprawy seniorów są mi też bardzo bliskie. Też już jestem seniorem od wielu, wielu, wielu lat. Więc jaka będzie wola państwa, głosowanie wykaże. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję, Czesław. I poprosimy panią Urszulę Grulkowską-Tuszkowską.
Ja dorobku jako radna nie mam. Byłam zastępcą dyrektora w Zakładach Mięsnych w Kościerzynie. Potem zaczęłam pracować w zusie. Jest to instytucja, która jest od zarania dziejów. Taki żart powiem, że w imieniu Jezus jest w końcówce ZUS. Także jest to firma, która od początku do końca prawdopodobnie będzie. Z prac społecznych to przez dwadzieścia pięć lat byłam członkiem Rady Nadzorczej Spółdzielni Mieszkaniowej Wspólny Dom w Kościerzynie, ale przepisy się zmieniły i trzeba mieć jakąś przerwę, żeby ponownie w niej uczestniczyć. Jestem członkiem Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego od wielu, wielu lat, właściwie od młodości. No i jestem od dziewięćdziesiątych lat w zarządzie ogródków działkowych Zielone Wzgórze w Kościerzynie. No, też właśnie jeżeli chodzi o Zielone Wzgórze w Kościerzynie, dotyka to już teraz, na, nasi członkowie tego ogrodu to są przeważnie już osoby starcze, starsze i one po prostu swój czas wolny, taką rekreację na działkach mają. No ale zawsze też współpracowaliśmy z, z burmistrzem miasta każdej kadencji i udało nam się tam powiedzmy jakieś darmowe rzeczy załatwić. To jakieś płyty, to jakaś trawa, to chodnik, to jakaś siatka. No w każdym bądź razie, bo też nie mamy pieniędzy na to prowadzenie. No tutaj, jeżeli Państwo by wybrali mnie jako wiceprzewodniczącą, to też po prostu będę współpracowała z każdym i dla dobra nas jako seniorów w mieście, bo po prostu też idąc miastem widzę, że tam czy o ławki chodzi, czy jakieś tam udogodnienia dla emerytów, które by się przydały, a nie są w tej chwili. I to wszystko.
Zostały sporządzone karty do głosowania. Głosowanie będzie odbywało się w ten sposób, że pani przewodnicząca będzie czytała imiona i nazwiska po kolei radnych. Panowie będą wręczać karty do głosowania. Wyborca będzie się udawał za przygotowany parawan. Tam odda głos, po czym wrzuci go do urny, która zostanie za chwilę wyeksponowana tutaj opodal pana, pana przewodniczącego. Tam jest, tam jest długopis, tak jest, jest długopis, na spokojnie. Przypominam, jeden znak X przy jednym z nazwisk, przy nazwisku osoby, które państwo wybieracie, do urny i kolejny wyborca podchodzi do oddania głosu. Dziękuję.
Czyli mamy tabak.
Urna pusta.
Jako pierwsza osoba pan Marian Glock podchodzi do głosowania.
To słychać, to słychać.
Druga osoba pani Urszula Grulkowska-Tuszkowska. Następnie pan Ignacy Kostuch. Pan Brunon Kreft. Teraz ja, Danuta Kruszewska.
Teraz pan Jacek Łukasik.
Pan Wojtek Pestka. Pani Halina Polak. Pan Eugeniusz Rodzimski.
Pani Mirka Skwierawska. Pan Zbigniew Stencel. Pan Bogdan Szwoch. Pan Czesław Wolski. Pan Andrzej Zemło. Jako ostatnia pani Jadwiga Zwara, Bona Z.
Ostatni będą pierwsi. W ten sposób dokonaliśmy aktu głosowania. Komisja skrutacyjna udaje się do z, z góry upatrzonego pomieszczenia, gdzie przeliczy głosy i za chwilę poda nam wynik. Proszę Państwa, dziesięć minut przerwy. Pani Przewodnicząca, oddaję głos.
Komis- protokół Komisji Skrutacyjnej wybranej na sesji Rady Seniorów Miasta Kościerzyna w dniu trzynastego marca dwa tysiące dziewiętnastego do przeprowadzenia wyboru wiceprzewodniczącego Rady Seniorów Miasta Kościerzyna skład, komisja w składzie przewodniczący Danuta Kurszewska, członkowie Bogdan Szwoch i Wojtek Pestka. Stwierdza, że zgodnie z listą obecności w obradach sesji wzięło udział piętnastu radnych. W głosowaniu tajnym w sprawie wyboru wiceprzewodniczącego Rady Seniorów Miasta wzięło udział piętnastu radnych. Komisja skrutacyjna ustaliła, co następuje. Liczba uprawnionych do głosowania piętnaście, liczba wydanych kart do głosowania piętnaście, liczba kart wyjętych z urny piętnaście, w tym kart ważnych piętnaście, nieważnych zero. Liczba oddanych głosów, w tym głosów ważnych piętnaście, nieważnych zero. W wyniku przeprowadzonego głosowania komisja stwierdziła, iż kandydaci otrzymali następującą ilość głosów. Pani Urszula Grulkowska-Tuszkowska osiem, pan Czesław Wolski dwa, pan Andrzej Zemo pięć. Komisja stwierdza, <clears throat> iż wiceprzewodniczącą Rady Seniorów zostaje pani Urszula Grulkowska-Tuszkowska. Na tym protokół zakończono i podpisano. Dziękuję.
Ja gratuluję wszystkim kandydatom, szczególnie gratuluję Ulce i zapraszam Ulka tutaj, żeby nie, nie czuł się samotnie. Musimy, jesteśmy w punkcie podjęcia uchwały i stwierdzenia wyboru na wiceprzewodniczącą Rady Seniorów Miasta Kościerzyny, pani Urszulę Grulkowską-Tuszkowską. Kto jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Proszę Państwa, przechodzimy do kolejnego punktu. Wolne wnioski, informacje. Proszę bardzo, kto chciał w tym punkcie zabrać głos. Proszę.
Dziękuję Państwu za zaufanie. No, postaram się, tak jak tu z Panem Przewodniczącym, współpracować z każdym dla dobra nas wszystkich, a szczególnie nas, seniorów w mieście Kościerzyna. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę, czy jeszcze pan Ignacy Kostuch?
W związku ze zmianą komunikacji miejskiej do mnie, jako kiedyś, kiedyś to to robił, doszło naprawdę dużo takich dosyć negatywnych, powiedzmy sobie, ze strony mieszkańców. Niektóre części Kościerzyny nie zostały prawie, powiedzmy, tam objęte, jeżeli chodzi nawet głównie na przykład Kościerzyna Południe. I tam niektórzy niesprawni, niepełnosprawni, bo prawie mam tutaj pana kolegę, który widział, jeżeli dwie czy trzy niepełnosprawne osoby szły w moim kierunku przystanku i niestety nie zostały, autobus nie jeździ. Więc chodzi o to, żeby po prostu e, tam, gdzie były kiedyś przystanki, zrobić rzadziej, ale zrobić, a nie wykluczyć całkowicie, bo ja naprawdę w związku z tym, że ja robiłem i byłem jednym z tym, który prowadzał komunikację miejską i powiedzmy sobie też, jeżeli chodzi o to, też dostosować bardziej dla uczniów, dla szkół, dlatego kiedyś były dla nich bezpłatne i, i tak dalej. Proszę pani, ale to będzie temat, ja chcę jeszcze burmistrzem, bo mam tutaj pana kolegę, który widział i powiedzmy sobie e, dokładnie zorientowany, jeżeli chodzi o komunikację miejską e, w pełnej, w pewnej części miasta. Po prostu chcemy rozmawiać z burmistrzem i później, jeżeli to, to podejmie temat.
Wszystko jest w tym jednym temacie, komunikacja miejska, bo ja rozumiem, jak będziemy mieli taki temat, komunikacja miejska, że ktoś z urzędu będzie prezentował założenia właśnie do tego, jak, czym się kierowano przy układaniu e, harmonogramu e, jazdy autobusów, bo to trzeba zawsze wysłuchać jedną i drugą stronę. Natomiast uwagi są cenne, bo to zawsze można taki rozkład jazdy modyfikować. Pan Jacek Łukasik.
Ja chciałbym poruszyć taki temat, który już y, jakieś półtora roku temu <clears throat> wysłałem propozycję i pismo do naszych tu władz, do, do pana burmistrza. Rozmawiałem na ten temat również i z naszą panią starostą i, i, i panem wójtem, a mianowicie o nadanie patronatu odpowiedniego naszej obwodnicy. Ja wtedy zaproponowałem, żeby ta nasza obwodnica miała patronat żołnierzy wyklętych, żołnierzy niezłomnych. Jest to dla naszego społeczeństwa w tej chwili, przecież my jesteśmy tu seniorami, <clears throat> na temat i mamy małą wiedzę na ten temat.
Ja rozumiem, że to jest wywołanie, wywołanie tem- tematu, zasygnalizowanie tematu. Dziękujemy za ten kawał historii. Ja, ja dziękuję. Ja tylko mam jedną prośbę, żebyśmy zasygnalizowali temat, nie roztrząsali go dzisiaj, bo nie mamy tego w porządku, bo żeby ustosunkować do tego wszystkiego to, co powiedziałem przy okazji komunikacji, trzeba mieć drugą stronę, prawda, czym się kierowała. I wtedy można dyskutować. I proszę tylko nie rozwodzić się, zasygnalizować. Proszę i bardzo nam miło, że cały czas jest z nami i przysłuchuje się naszym obradom pani dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, pani Sylwia Trzebiatowska-Glok.
I poprosimy panią dyrektor.
Witam Państwa, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Chciałabym Wam pogratulować przede wszystkim tego, że możecie zasiadać w tym zacnym gronie. Część z Państwa znam, miałam wielką przyjemność już współpracować do tej pory i ze swojej strony chciałabym zadeklarować, że polecam się współpracy, polecam się, jeżeli będę mogła, to wszelkiej, że tak powiem, pracy na rzecz seniorów. Mogę Wam po, troszeczkę pomóc, poudzielać jakichś rad, podpowiedzieć, pomóc coś napisać gdzieś w jakimś zakresie, który byłby Was, drodzy Państwo, interesujący. Z tego miejsca też chcę podziękować za miłe i dobre słowo wstępne Pana Przewodniczącego dotyczącego naszej wcześniejszej współpracy i tego, co robiliśmy. No i życzyć Wam przede wszystkim powodzenia i wytrwałości w zmierzaniu do tego, co sobie założycie, bo to będzie Wam niezmiernie potrzebne. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ślicznie. Myślę, że tak będzie. Jestem o tym głęboko przekonany. Proszę bardzo. Czy ktoś jeszcze może chciał zabrać? Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja się chciałem dołączyć do tego głosu Pani Dyrektor. Serdecznie wszystkim gratuluję, że zasiadacie w Radzie Seniorów Miasta Kościerzyna. Gratuluję Panu Przewodniczącemu, Pani Przewodniczącej. Jak już dzisiaj tutaj zauważyliśmy, tych tematów będzie dosyć sporo. My ze swojej strony jesteśmy otwarci, będziemy Państwu służyć pomocą, jeżeli, jeżeli taka wola będzie. Ja już też rozmawiałem dzisiaj z Panem Przewodniczącym. Jeżeli będziecie też Państwo chcieli się spotykać w nowym budynku Dziennego Domu Pobytu Seniora Senior Plus, na przykład po południu, też jest taka możliwość. Jeżeli będzie z Państwa strony taka wola, to też jesteśmy do tego otwarci. Sesja trwała, bo już zmierzamy ku końcowi, półtora godziny. Ja sobie życzę i pani przewodniczącej, która też jest z nami, żeby sesje Rady Miasta też trwały tylko półtora godziny, to, to na pewno, na pewno byłoby miło. Jeszcze raz wszystkim Państwu bardzo gratuluję i życzę owocnej pracy w tej kadencji. Dziękuję bardzo.
Ja witam wszystkich bardzo serdecznie i gratuluję. I gratuluję tu przewodniczącemu i pani wiceprzewodniczącej Rady Seniorów. I mam nadzieję, że współpraca z Radą Miasta będzie układała się dobrze. Gratuluję wszystkim wybranym do Rady Seniorów. No i zapraszam na nasze sesje również Rady Miasta.
Z kanapkami.
Tak, z kanapkami może nie, ale No, także wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dziękujemy Pani Przewodnicząca. Ja też myślę, że te życzenia się spełnią, niech się spełnią. Dziękuję bardzo. Szanowne koleżanki, szanowni koledzy, pierwszą sesję nowej kadencji Rady Seniorów uważam za zamkniętą.
Jeszcze spotkanie.
Spotkanie powiadomieni zostaniecie odrębnym, tradycyjnym.
Ale czy będziemy w środę tak jak było, czy
Yy.
zmieniamy?